Witajcie widzowie moi drodzy, dzisiaj zwiedzamy świat,
Czyli siemka od Gienka.
który wieje grozą. Tak, ten świat jest nawiedzony. Ja to wiem. Strasznie laguje.
A w ogóle czemu masz na start
Co mam?
trofeum jelenia?
Nie wiem.
To nawet nie...
Ale nie... Ej, ale przecież nie ma tego tu.
To załóż!
Nie mogę, to mam tylko moc Ektyra. To jest strasznie dziwne. I te dźwięki.
Okropnie dziwne.
Strasznie laguje grę, dlatego że tutaj coś się dzieje. To się normalnie zdarza?
Na starcie? To na wyspach pływają.
Dobra, trzeba zebrać sobie chyba podstawowe surowce.
Jak to jest możliwe?
Więc muszę sobie chociaż kamienny toporek. Dobra, mamy. I te dźwięki.
Ja ich nie słyszę, bo nie jestem na słuchawkach.
Ale ja słyszę te dźwięki. Takie zniekształcone dźwięki jelenia. One takich dźwięków normalnie nie wydają.
Normalny jeleń. A Eiktl Boss?
To on prędzej takie wydaje dźwięki.
Ale to nie jest ten dźwięk.
A 4 kamienia muszę mieć. To idę nazbierać.
Kamiunia!
Idę nazbierać kamieni. O, to jest jakiś jest.
Czemu tak strasznie laguje?
Nie wiem. Tutaj musi być coś.
Czemu?
Ja tu nie mogę stworzyć.
Jeszcze jeden kamień jest za tobą.
Wiem, że tam jest kamień.
Normalnie tak nie laguje mi. Czasami tak lagowało, ale nie tak mocno.
Nie przez tak długo.
Co? Co to jest?
Gdzie?
To.
Może zniszcz to.
Ty zginiesz? I ten dźwięk.
You die?
I ten dźwięk. No i te dźwięki.
Tam? Co tam jest? Jakiś portal.
Wcześniej go tutaj nie było.
W ogóle go tutaj nie było. Po prostu tak.
Ty się... Tutaj coś rozbrysło. Ja się boję tam wchodzić. Ja mam cały czas brak utraty umiejętności, jakbym tu kiedyś zginął. Idziemy tam do coś tam widziałem.
Może nie idź tam.
Tak, coś tam na pewno jest.
O, ja widzę coś.
Jakiś tron.
Tak. Tronik!
No i te dźwięki.
I to zacinanie się okropne. Przez tyle się nie zacina.
Muzyka w ogóle nie gra.
Co ja tam widziałem?
Ty kurczę, i te dźwięki szarów są jakieś nienormalne. Oni takich dźwięków nie wydawały. A trzeba się z nimi uporać. Zaraz to dźwięki. Te dźwięki są straszne.
Lepiej wyjdź.
Nie, nie wyjdę.
You die.
Znowu pisze you died. Co? Ejkter?
Czy nie było żadnego Iktyra? Tylko... I burza jest. Czy to jest normalne?
Nie.
Takie też może się wygenerować? Przecież ja nawet nie użyłem Eiktyra. Ale mam głowę Iktyra.
Może on tak postał.
Idziemy...
Zemścił się na tobie.
Tutaj są szarły z tych... Ja idę dalej.
Czemu nie wejdziesz do tego portalu?
Do portalu wejdę, jeśli pod tym odcinkiem będzie co najmniej 30 wyświetleń. W 2 tygodnie.
To bardzo dużo.
To nie jest aż tak dużo.
Ale bardzo dużo dni.
Jak widziałem, to wbiliście w 2 dni tyle pod jednym odcinkiem. I te dźwięki. Się boję.
Troszkę mniej zaczyna się lagować.
Co tu? Kolejna.
Kolejny co?
Kolejna, you died.
Że te Judai są rozmieszczane losowo.
Zobaczymy, czy dalej są gdzieś takie. Jakaś równina, wreszcie będzie można się rozejrzeć.
Tam była również. Ci troszkę mniej.
Dużo drzew. Coś słyszę. Coś słyszę. Niger to nawet wysłała ta muzyczka. Ja już chcę muzyczkę mieć. Te dźwięki! No, są straszne. Ja pobiegnę sobie. Jak biegnę, to mi odlagowuje się troszkę.
Troszkę ci...
I te od... Sarna przede mną nie uciekała nawet. Dopiero teraz... U... Nie, ja się boję. Co to jest? Chyba niczego nie ma.
Co to było?
Nie wiem. Ja chcę już wracać.
Czemu masz śmierć?
Jakiś brak umiejętności.
Czemu?
Dobra, tutaj coś jest. Chyba. Piękne drzewo prezentuje się.
Tam jest? Czy my dotarliśmy do środka Valhalli?
Nie, nic tak. Zaczyna się chyba na środku. Kupiec? Ja się tam nawet nie byłem. Trzeba będzie sprawdzić to miejsce. A ja sobie znów wracam. No i rozpęta się noc, no i będzie jeszcze gorzej.
O nie, właśnie się rozpętuje noc.
Ja nie chcę! Ja nie chcę, widzowie. Dobra, wracamy do tego portalu.
Nie musicie stawiać łapek w górę, żeby tam wejść.
I te dźwięki. Tutaj w ogóle rosną maliny jakieś. Widzowie. Co tam jest? Tak dziwnie czerwono. To jest ten Eikter.
No są jakieś owoce.
Ty, tutaj się dzieją rzeczy.
Chyba za mną jest. No raczej jest za mną. A co by innego? Dobra, zabij mnie, bo ja nie chcę, żebyś teraz spał nimi latał. Nie żyjesz. Kubuś, co ty na to? Oczywiście polecam, do Kubuś ma nowy kanał. Kuba Mrozik jest polecanych. A się tam...
Ale szok.
Ja się boję.
To idź do kupca.
Tam kupiec jest.
Zwróć jeszcze raz na mapę.
Ja się boję, to tam będzie jakieś...
Mam nadzieję, że się nic nie da.
Co to będzie? Co to będzie tam?
Ciekawe.
Co tam?
Najgorzej jak to będzie więzienie. Ej, ej. Najgorzej jak to będzie więzienie.
Gdzie my jesteśmy?
You die.
You died. Ja myślę, że zostaniemy przeteleportowani tam.
Kupca. Dobra.
Kraina mgieł.
Warto mieć część odkrytą. Zwiewaj.
Ty kurczę, coś mi... Ty ratunku! Bogowie są łaskawi. Ty, kogo tam oni zabili? Ktoś tam ich po... To by było na tyle, widzowie, moi drodzy. Pa, pa.
Koszmar.
Pa, pa. I pamiętajcie, zasubskrybujcie kanał Kubusia Mrozika.